Witam Państwa na konferencji prasowej, której tematem jest sytuacja naszego szpitala. Witam kolegów samorządowców z terenu powiatu, witam media i witam mieszkańców. Proszę Państwa, sytuacja naszego szpitala jest, można powiedzieć, od dłuższego czasu problemem czy przedmiotem troski mieszkańców, personelu i nas, samorządowców. Sytuacja niestety, mimo zapewnień władz powiatu, sytuacja się nie poprawia, lecz pogarsza się dramatycznie z tygodnia na tydzień. My słyszymy od wielu miesięcy o brakach personelu i w zasadzie tylko to jest wskazywane, wskazywane jako przyczyna trudności w utrzymaniu tej liczby oddziałów, które gwarantują funkcjonowanie szpitala. Nie tak dawno, bo wczoraj, jeśli dobrze pamiętam, przyszła do nas informacja, że trzy oddziały szpitalne praktycznie przestają istnieć. To jest oddział noworodków, to jest pediatria, to jest także położnictwo. Więc w tej sytuacji te oddziały tak naprawdę już od dłuższego czasu nie pracują, ale ostatnio już przyszła informacja z N F Z u, że, że wygasa kontrakt na te oddziały. W tej sytuacji my, wójtowie, burmistrzowie z terenu powiatu, nie możemy pozostać obojętni. Nie możemy stać i przyglądać się, jak szpital zmierza, bym powiedział, konsekwentnie do zamknięcia. Oceniamy źle działania zarządu powiatu, oceniamy źle działania zarządu szpitala i dlatego chcemy przeciwdziałać temu najgorszemu, najbardziej niekorzystnemu rozwiązaniu, czyli zamknięciu tej placówki, której wszyscy jesteśmy, którą wszyscy ratowaliśmy, którą wszyscy chcemy tutaj utrzymać. I mamy dziś, proszę Państwa, konkretną propozycję Tę propozycję, która może zapoczątkować dobry moment zmian, bo zmiany są potrzebne. I o tym, co chcemy zrobić i jak widzimy przeprowadzenie tych zmian, powie Państwu w tej chwili wójt Patryk Strauss.
Nie widzimy innego rozwiązania tego problemu, jeżeli nie odsuniemy od podejmowania decyzji zarządu powiatu. Po spotkaniu w ubiegłym tygodniu z ordynatorami, ordynatorami wszystkich oddziałów naszego kamiennogórskiego szpitala i po zasięgnięciu opinii też naszych lekarzy, bo jest to dla nas bardzo cenna wiedza, którą nam przekazali, zdecydowaliśmy się wspólnie postawić ultimatum zarządowi powiatu. Ultimatum, ultimatum, które zostało przekazane pani wicestaroście, ponieważ pan starosta przebywa aktualnie na urlopie wypoczynkowym. Ultimatum dotyczyło podjęcia decyzji przez zarząd powiatu o odwołaniu zarządu spółki w ciągu trzech dni, czyli do dzisiaj, do piątku. Jeżeli do piątku ta sytuacja zostanie poprawiona, jeżeli ta decyzja zostanie podjęta, będziemy dalej rozmawiać. Do dzisiaj nie otrzymaliśmy żadnej informacji, nie, nie, nie zostały podjęte w zasadzie żadne decyzje, a, a może i podjęte zostały takie decyzje, że zarząd szpitala ma zostać. W związku z tym stajemy tutaj przed Państwem, żeby poinformować, że w dniu dzisiejszym rozpoczynamy procedurę referendalną mającą na celu odwołanie całej Rady Powiatu, ponieważ nie możemy odwołać ani starosty w wyniku referendum, ani zarządu w wyniku referendum, trzeba odwołać całą Radę. W dniu dzisiejszym, drodzy Państwo, w Kancelarii Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze grupa inicjatywna, to jest około dziewiętnastu osób. Ustawa o referendach lokalnych mówi, że wystarczy piętnaście. Jest dziewiętnaście osób, które podpisują się pod inicjatywą referendalną w sprawie odwołania Rady Powiatu. Pierwsze cztery osoby, które podpisały tą listę, jesteśmy my, wójtowie, burmistrzowie powiatu kamiennogórskiego. Informuję jednocześnie, że w dniu dzisiejszym takie same zawiadomienie o przeprowadzeniu referendum zostanie złożone do komisarza wyborczego w Jeleniej Górze. Oczekujemy teraz reakcji ze strony starosty, który ma obowiązek poinformować pełnomocnika do spraw referendum o tym, ile jest osób uprawnionych do głosowania, ile musimy zebrać podpisów. To już, drodzy Państwo, wiemy. Będziemy potrzebować dziesięć procent Podpisów osób uprawnionych do głosowania z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt podpisów. Będziemy mieć na to sześćdziesiąt dni, ale myślę, że sprawa jest tak poważna, że zbierzemy to w ciągu kilku godzin. Aczkolwiek e, na pewno będziemy prosić wszystkich mieszkańców całego powiatu na, na poszczególnych e, naszych gminach, żeby tych podpisów było zdecydowanie więcej. E, Chcemy pokazać siłę, chcemy pokazać też, żeby, że mieszkańcy stoją po naszej stronie, bo, bo chyba to jest interes i racja stanu całego, całego powiatu. Później oczywiście komisarz wyborczy będzie określał terminy na przeprowadzenie tego referendum. Żeby referendum było ważne, musi w nim wziąć udział co najmniej trzydzieści procent osób uprawnionych do głosowania. Oceniamy, że może być to około dziewięć tysięcy osób. Uważam, że nie będzie to większym problemem. Korzystając z okazji, że jestem przy mikrofonie, chciałbym bardzo mocno zaapelować i z-, zmotywować wszystkich mieszkańców powiatu kamiennogórskiego, wszystkich gmin naszych tworzących ten powiat, żeby podpisywały się na liście. My jako wójtowie, burmistrzowie będziemy koordynować te akcje związane ze zbiórką podpisów. Zaangażujemy w to wszystkich sołtysów, wszystkich radnych, wszystkich liderów lokalnych, wszystkie organizacje pozarządowe. Zapraszamy do kontaktu z nami. Na pewno te listy będą od przyszłego tygodnia również w naszych urzędach. Będzie można podpisywać listy w urzędach. Również będą listy do pobrania na naszych stronach internetowych. Jeżeli ktoś będzie chciał zbierać podpisy wśród swoich mieszkańców, kolegów, przyjaciół, sąsiadów, będzie mógł sobie pobrać taką listę i prosimy o to zaangażowanie, żeby nie minimalna ilość głosów, tylko maksymalna, żeby pokazać siłę.
Ale ja bym chciał z tego miejsca w imieniu nas wszystkich również zaapelować do radnych powiatu kamiennogórskiego o zwołanie, pilne zwołanie sesji. To może przyspieszyć, to może przyspieszyć, o podjęcie działań, mam na myśli tutaj odwołanie zarządu. Może odwołanie zarządu powiatu, powołanie nowego zarządu usprawni i na pewno przyspieszy. Apeluję o to. Dobro nas, mieszkańców, dobro, ochrona zdrowia jest naszym obowiązkiem. Nie liczą się tutaj polityczne jakieś zagrywki, nie liczy się tutaj aspekt osobowy. My dbamy o naszych mieszkańców, o naszych wyborców. Jest to naszym obowiązkiem. Dziękuję bardzo.
Chciałem zapewnić, że to nie jest inicjatywa przeciwko komuś, że to nie jest działanie polityczne. My wszyscy tutaj działamy za, za tym, żeby ten szpital istniał, za tym, żeby była opieka tutaj na terenie powiatu kamiennogórskiego dla naszych mieszkańców. Jeszcze raz podkreślam, za, a nie przeciw komuś czy przeciw czemuś. Dlatego zapraszamy wszystkich do tych komitetów, do współdziałania, do podpisywania się. I oczywiście też liczę na to, co powiedział wcześniej pan wójt Cepielik, że nie dojdzie do tego referendum, że radni powiatowi wezmą sprawy w swoje ręce i sami zmienią zarząd, wygenerują taką większość, która pozwoli na szybsze działanie. Dziękuję.
Minister Machałek, która niedawno przyjechała do Kamiennej Góry, mówiła o tym, że szpital pracuje pełną parą, że wszystko jest w porządku i ona pomoże. Czy do pani minister Machałek również nie macie państwo, panowie, zaufania?
Czy pani adresuje to imiennie do mnie? Do wszystkich? Ja może nie chciałbym za dużo mówić. Jeżeli ktoś z kolegów chciałby teraz powiedzieć, to bardzo proszę.
Bardzo chętnie. Proszę Państwa, to nie jest tak, bo my też nie wiemy, jaki jest stan wiedzy pani minister Machałek, natomiast my na co dzień rozmawiamy. To już doszło do tego, że skoro nie ma porozumienia na linii lekarze, zarząd szpitala, zarząd powiatu, to, to już jest lament. Oni zaczęli, lekarze, rozmawiać z nami, tak? Więc my się dowiadujemy o problemach technicznych, my się dowiadujemy o problemach kadrowych, to my się dowiadujemy od lekarzach, że są chętni do pracy, że były możliwe rezydentury, natomiast jest jakaś wewnętrzna blokada, że jest zła sytuacja pomiędzy personelem. To my się dowiadujemy, ale to chyba nie po tej linii. To powinniśmy się dowiedzieć w pierwszej kolejności od zarządu powiatu. I ja, ja nie będę tutaj, tak jak powiedziałem, bo ja nie wiem, jaki jest stan wiedzy pani minister, jaki jest przekaz, natomiast wiem po spotkaniu z lekarzami, z ludźmi, którzy tam pracują, którzy mówią, że nie ma sprzętu, nie ma decyzyjności, nie ma rozmów, nie ma spotkań, nie ma odpraw. To jest wiele, wiele aspektów, które jakby pro, pro, prowadzą do tego, że ten szpital no, nie jest w stanie funkcjonować, tak?
Czy to wygląda na realizację jakiegoś wcześniej przyjętego planu związanego z likwidacją tego szpitala?
Jeśli mogę jeszcze przy, przy głosie, oczywiście no takie chodzą, to, to jest sam personel, sami lekarze są zaniepokojeni, że, że być może to jest plan jakiś inny zmierzający do likwidacji. No proszę Państwa, jeżeli cztery oddziały są zawieszone, czy nawet nie funkcjonują w rzeczywistości, no, no to zmierza do paraliżu kolejnych, tak? I, I nie może tak być, jak my to słyszymy, że personel jest pospinany w ten sposób, że jakoś funkcjonuje, ale w każdej chwili lekarz, który zachoruje, czy nie przyjdzie do pracy, no rozkłada szpital. Tak to wygląda z, z perspektywy.
Panowie wójtowie, burmistrzowie, chciałam Proszę bardzo.
Ja jeszcze w tej sprawie, jeśli można. Bo tutaj została wywołana pani minister Machałek. Ja, ja oczywiście rozmawiałem z panią minister. Długa to była rozmowa i tłumaczyłem pani minister i chciałem państwu wytłumaczyć również, że to nie jest zamach na panią minister, nie jest to zamach na PiS, nie jest to zamach na rząd. Po prostu jest to O czym już mówię wielokrotnie, ratowanie szpitala. Tak jak mówił kolega Sławek, nie jest to wymierzone w kogokolwiek. Proszę tego tak nie traktować. Proszę tak nie traktować, że w tej chwili jest to jakiś cel polityczny, jakaś rozgrywka polityczna. Ja myślę, że pani minister to rozumie i weźmie też pod uwagę ten fakt, że dłużej i ona sama nie mogłaby się podpisać pod tymi działaniami z zarządu powiatu i szpitala, które, który, których jesteśmy świadkami, a w zasadzie brakiem działań. Tu już nie, nie można mówić, że są działania, tylko że po prostu jest brak tych działań, więc dłużej tej sytuacji tolerować nie można. Ja myślę, że pani minister też to rozumie i spodziewam się, że to absolutnie nie spowoduje jakichś perturbacji w naszej współpracy, bo przecież tutaj w tej współpracy chodzi o dobro mieszkańców, a nie o jednego czy drugiego polityka czy samorządowca.